Proszę bardzo, co mamy po tej fali ohydnych okładek. A, Kolor magii, Blask fantastyczny i czarodzicielstwo. Zapowedzi fantastyczne na lipiec 2025. Portret Doriana Graya, Oscar Wilde. Zagłada domu Usherów, Edgar Allan Poe. Monika Grabowska, Słony mech. Tik Tak. Siadia. Wydawnictwo Tajfuny. Jasmine Mas, Herkules Krew. Marcin Mortka, 20:32. Ornament. Juan Cardenas. I tu mamy Klaun w polu kukurydzy. Adam Cezary. Zatruty kielich. Jest wiśnia ze słowiańskiej głuszy. Księga czarownic. Deborah Harkness. I tutaj mamy czwarty tom cyklu Fundacja. Wojna córek. Christopher Buehlman. Buehlman. Królewska krew. Michael J. Sullivan. Filmowy wehikuł czasu autorstwa Harry'ego Harrisona. Bo oczywiście Zima Helikonii. Jak zwykle piękna okładeczka fantazyjna. Brian W. Aldiss. Egan. Miasto permutacji. Mega klimatyczna okładka moim zdaniem. Grzegorz Zasuwik, Dla twojego bezpieczeństwa. No, tutaj mamy A.M. Burrage. <laughs> Zmyśliłem w ogóle czytownię. Koszmarny dom i inne opowieści o duchach. Dzieci ruiny. I ja na 100% zaczynam tę serię. Podróż do sfery czwartego wymiaru. Gaston de Pawlowski. Książka z roku 1923.